Koszyk skończony w G K S-ie. Kibice chcą jego odejścia, a sam zainteresowany również wydaje się, że pogodził się z tym, iż jego historia w tym klubie została już zapisana. Przed Wami najdłuższy odcinek Koszyka i tylko od Was zależy, czy zostaniemy przy tym formacie. Dajcie znać w komentarzu i koniecznie zostawcie łapkę w górę. Coraz bardziej prawdopodobne wydaje się, że Koszyk opuści klub G K S Katowice i pomimo dużej popularności odejdzie z niego definitywnie. I transfer Koszyka staje się faktem z G K S-u Katowice do Serie A. Czy Koszyk napisze tak samo piękną historię w tym klubie jak niegdyś Gianluigi Buffon, czyli legenda Parmy, Juventusu, a także Paris Saint-Germain? Podpisujemy kontrakt na dwa lata. Koszyk tygodniowo będzie zarabiał dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca euro, tak więc są to niesamowite pieniądze. I teraz autograf Koszyka podpisujemy i proszę Państwa, historia pisze się na nowo. Koszyk odchodzi z Ekstraklasy i teraz będzie reprezentował włoską Parmę. Przed polskim bramkarzem nie lada wyzwanie, bo w poprzednim sezonie Parma walczyła o utrzymanie w Serie A i rzutem na taśmę się utrzymała, czego niestety nie udało się G K S-owi Katowice, ale przeszłość zostawmy za sobą. Koszyk pięknie ubrany w garniturze szybko przeskoczył w ciuchy treningowe, aby pokazać się w testach motorycznych. Koszyk numer jeden, nowy polski numer w Parmie. Mam nadzieję, że to będzie piękna historia i że Koszyk pokaże tutaj dobry futbol. Transfer Koszyka we włoskich mediach spotkał się naprawdę z ciepłym przyjęciem. Z przyjemnością witamy tak utalentowanego i pełnego determinacji bramkarza jak Koszyk w klubie Parma. Jesteśmy przekonani, że wywrze duży wpływ na naszą postawę w tym sezonie. Miejmy nadzieję, że ten wpływ będzie jedynie pozytywny. Jako że Koszyk teraz może liczyć na bardzo dużą podwyżkę, postanowił zainwestować w sprzęt sportowy, a dokładnie markę rękawic W jeden G K. Nowy sezon, więc czas zainwestować w nowe korki, a także nowe rękawice. Jeśli chodzi o obuwie, Koszyk na ten sezon wybiera Mercurial Vapor czternaście. No ten but, trzeba przyznać, prezentuje się świetnie, a wy dajcie znać, jakie buty i rękawice wybralibyście dla Koszyka w tym sezonie. A jeśli chodzi o rękawice, no niestety tutaj zbyt dużego wyboru nie mamy i Koszyk postanowił zagrać w Adidasach, które najbardziej przypominają model W jeden Obsidian Red. Dajcie znać również, czy widzicie Koszyka w tatuażach. Jak na razie Koszyk zostaje całkowicie bez nich, ale jeśli będziecie chcieli, myślę, że pokusi się o wizytę u tatuatora. Oczekiwanie na debiut Koszyka jest naprawdę spore, czego nie ukrywa znany dziennikarz Jaden Hamilton. Nie możemy się doczekać najbliższego starcia, w którym rywalem będzie Koszyk. Jego reputacja w potyczkach z napastnikami jest znana i będzie to dla nas twardy orzech do zgryzienia. Czas na pierwszy trening w barwach Parmy. Koszyk, jeśli chce wywalczyć miejsce w podstawowej jedenastce, musi się naprawdę starać. Teraz poziom jest naprawdę bardzo wysoki i nie może sobie pozwolić na błędy. Jak na razie idzie mu ten trening bardzo dobrze. To jest bardzo ważne, aby pokazać się dobrze w nowej drużynie.
A Wy możecie napisać w komentarzu, czy Waszym zdaniem Koszyk poradzi sobie w Serie A i czy będzie podstawowym bramkarzem Parmy w tym sezonie. Jak na razie trening wychodzi mu całkiem nieźle, procentowo dobrze tutaj wypada i osiem tysięcy punktów jest bardzo dobrym wynikiem. Ostatni strzał przed Koszykiem i zaraz idziemy do kolejnego ćwiczenia. Chciałbym, żeby Koszyk w tym sezonie również poćwiczył nad tym, aby strzelać rzuty karne. Może udałoby się coś uderzyć w Serie A, może w jakimś pucharze. Kto wie, jak na razie ten początek nie najlepszy, ale no dawno nie miał do czynienia tutaj ze strzelaniem rzutów karnych Koszyk, więc musi się tutaj troszeczkę postarać bardziej. Jak na razie Suzuki wygrywa z nim rywalizację, ale Koszyk teraz pewnie w lewy górny róg. Teraz zrobimy, słuchajcie, sam środeczek, mamy kolejną brameczkę, dwie próby do końca. Dajcie znać też, czy takie luźniejsze nagrywanie podoba Wam się, gdzie na bieżąco komentuję na przykład właśnie takie treningi i nie oszukujmy się, wiecie po prostu wtedy więcej, co się dzieje w karierze Koszyka i na tym również bardzo mi zależało. A zanim przejdziemy do debiutu Koszyka, dodamy mu jeszcze jedną cechę. Podania górą, miejmy nadzieję, że przyda się to w tym sezonie. Mam nadzieję, że będzie to punkt zwrotny w karierze Koszyka i coś, co go wyróżni na tle innych bramkarzy. A teraz czas na debiut w wielkiej, historycznej, włoskiej drużynie. Na początku oczywiście Koszyk schodzi z ławki, dostaje około trzydzieści minut od trenera i zastępuje Suzukiego z numerem trzydzieści jeden. Będziemy mierzyli się na hiszpańską drużynę Leganes, tak więc będzie to naprawdę bardzo ciekawe starcie na bardzo fajnym stadionie. Leganes przed pierwszą szansą, aby przetestować Koszyka, on tutaj odprowadził piłkę wzrokiem, bardzo dobre zachowanie, bardzo bezpieczne. Zaczynamy od rzutu od bramki, a Koszyk od bramki zacznie krótko, ponieważ Parma chce grać w piłkę. No i teraz bardzo ciekawa sytuacja Parmy, dużo miejsca, to musi zakończyć się uderzeniem i mamy uderzenie, jednak zostało zablokowane przez obrońców Leganes, które teraz wychodzi z kontrą. Koszyk dosyć wysoko ustawiony, czyha na to, aby przeciąć ewentualne prostopadłe podanie, jednak Leganes się na nie nie zdecydowało. Mamy siedem minut do końca pierwszego spotkania Koszyka w barwach nowego zespołu. Jak na razie dosyć bezrobotny Polak, ale to może za chwilę się zmienić. Zobaczmy, tutaj, no to było naprawdę niebezpiecznie. Sam żałuję, że tutaj nie doszło do strzału, bo chcielibyśmy wszyscy zobaczyć, jak Koszyk radzi sobie w nowych barwach. Chciałby się pewnie sam również pokazać przed kibicami, że po prostu potrafi grać w piłkę, potrafi bronić. Wszyscy pamiętamy, jak zakończyła się jego przygoda w G K S-ie Katowice. No nie najlepiej, ale to jest młody bramkarz, takie błędy się zdarzają, on dopiero łapie te europejskie doświadczenie, a to, że wzięła go taka drużyna jak Parma, legendarna włoska drużyna, świadczy tylko o tym, że ma naprawdę spory potencjał. dziewięćdziesiąta minuta, pierwsza okazja Leganes na to uderzenie, Koszyk skraca kąt i ratuje tutaj Parmę.
Przed stratą bramki to było świetne wyjście Polaka i złapał piłkę. No wygrał tą wojnę psychologiczną z napastnikiem Leganes i ocena osiem kropka osiem na pewno pomoże mu w tym, aby wywalczyć podstawowe miejsce w jedenastce Parmy i teraz blisko na to, aby Parma objęła prowadzenie, jednak mecz kończy się bezbramkowym wynikiem. Co za końcówka! No i schodzi teraz nasz Polak, zadowolony z tego, jak wyglądało to spotkanie. To był naprawdę optymistyczny debiut. I Koszyk za to spotkanie dostał zawodnika meczu. No nie spodoba się tutaj to Suzukiemu, który był tutaj w tle. To jest dobre rozpoczęcie Polaka. Przed rozpoczęciem sezonu mamy również troszeczkę punktów do rozdysponowania dla Koszyka, aż pięćdziesiąt osiem. I na początku ulepszymy sobie Robinsonadę do osiemdziesięciu pięciu, łapanie do osiemdziesięciu czterech, refleks, przyda nam się większy refleks do osiemdziesięciu. Koszyk nie ma co się oszukiwać, ale no robi bardzo szybkie postępy. Ustawianie się do osiemdziesięciu i słuchajcie, chciałbym, aby Koszyk w tym sezonie wykonywał rzuty karne w Parmie. Tak więc tutaj mamy troszeczkę tych punktów, przejdziemy do punktu siedemdziesięciu czterech. Dajcie znać, co o tym myślicie. I teraz będę razem z Wami rozwijał w ten sposób Koszyka w tej karierze. Dajcie znać, w jakie punkty ma zainwestować Koszyk. Na razie tak wygląda progres i aż o sześć punktów w nowej Fifie Koszyk będzie lepszy. Overall osiemdziesiąt jeden pozwoli mu na to, aby przedzierać się w Serie A. A teraz czas na pierwsze spotkanie Koszyka od pierwszej minuty. Na angielskim Old Trafford przeciwko włoskiej Wenecji. To będzie naprawdę ciekawe spotkanie. Rozpoczynamy te spotkanie i słuchajcie, Koszyk na Old Trafford, to się dzieje. A jeśli jesteśmy przy Old Trafford, to ja chciałbym się Wam pochwalić, bo w tym tygodniu, być może właśnie dzisiaj, gdy oglądacie ten odcinek, bo planowana premiera teraz jest na środę, nagrywam to w niedzielę, jadę na Anfield Road, na Liverpool kontra P S V i będzie no niesamowite to spełnienie marzeń dla mnie, bo jestem kibicem Liverpoolu od dziecka i będę nagrywał również vloga z tego wydarzenia. Tak więc dajcie znać, czy chcielibyście go zobaczyć. A tymczasem Parma z pierwszym uderzeniem, Ilić świetnie broni. I napiszcie w komentarzu proszę, czy chcecie zobaczyć tego vloga. No ja na pewno coś dla Was nagram. Postaram się zrobić to jak najlepiej, a tymczasem Wenecja atakuje. I mamy tutaj pierwsze uderzenie. Koszyk postanowił sparować piłkę na bok. To była niezła interwencja. I teraz rzut rożny. Zobaczmy, czy będzie tutaj to w zasięgu do wyjścia dla Koszyka. Grają na krótko, więc niestety nie. Rozgrywają w dwójkę. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Koszyk tutaj troszkę wyżej ustawiony. Ma chrapkę na to, aby przeciąć tutaj tą ewentualną wrzutkę. Coż to było za uderzenie? I teraz świetna akcja Wenecji. Bardzo dużo miejsca przez Casasa. Zobaczmy, co zrobi. Oddaje piłkę na bok. Yeboah będzie próbował powstrzymać Koszyka i mamy poprzeczkę. Dużo szczęścia ze strony Polaka. Yeboah naprawdę tutaj Bardzo, bardzo dobrze uderzył piłkę. Koszyk może mówić o wielkim szczęściu. Jak na razie Parma atakuje, ale bezskutecznie. Za to bardzo konkretna jest drużyna tutaj Wenecji, która oddaje strzał za strzałem. Zobaczmy, Koszyk spróbuje rozegrać piłkę troszeczkę takim ciekawszym podaniem. Udało mu się to, dzięki temu minęliśmy linię napastników. Duncan do Yeboaha, on jest zawsze tutaj bardzo niebezpieczny. Kolejna poprzeczka Yeboaha, naprawdę on bardzo zaskoczył Koszyka. To było niekonwencjonalne zagranie. Jest bardzo niebezpieczny ten napastnik i teraz dużo szczęścia. Po pierwszej połowie bezbramkowy remis. Parma jak na razie może mówić o bardzo, bardzo sprzyjających okolicznościach, no bo zdecydowanie Yeboah mógł tutaj dwa razy pokonać Koszyka, jednak tak się nie stało i rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Frigan podaje na szesnasty metr do Sorensena, czy to zakończy się uderzeniem? Juju przy piłce, świetne tutaj rozegranie na prawą stronę. Parma dalej przy posiadaniu futbolówki. Rozgrywają naprawdę ciekawie i teraz to będzie uderzenie. Dlaczego oni nie strzelają? I mamy jeden do zera. Parma wygrywa z Wenecją. Pierwsza bramka, tak naprawdę pierwszy strzał i od razu kończy się celnym uderzeniem, który nie dość, że był celny, to pokonuje bramkarza. Naprawdę nie spodziewałem się aż tak dobrego wykończenia. Świetne uderzenie Parmy i świetne wyjście na prowadzenie drużyny Koszyka. Trzeba przyznać, że wejście Koszyka do Parmy jest naprawdę imponujące, ale teraz Yeboah pokonuje Polaka świetnym uderzeniem. No był groźny ten napastnik i teraz daje remis drużynie Wenecji. Zobaczmy jeszcze raz na powtórkę, ale czy realizatorzy nam ją pokażą? Chyba niestety nie. Zdenerwowana Parma, osiemdziesiąta trzecia minuta spotkania, to może być naprawdę groźny atak i mamy tutaj piękne uderzenie, jednak świetna interwencja bramkarza Wenecji. Wracam do Was po krótkiej przerwie z powodu tego, że rozładowała mi się kamerka. Niestety zapomniałem jej naładować po ostatnim odcinku, a właściwie po kilku. A i czy teraz Wenecja wyjdzie na prowadzenie? Nie. Ten mecz zakończy się remisem. Koszyk z oceną sześć kropka dwa. No taka neutralna powiedzmy, ale pozwoli to chyba utrzymać miejsce w podstawowej jedenastce, chociaż teraz Parma jeszcze tutaj ma ochotę wyjść na prowadzenie. Sędzia nie kończy tego spotkania. Zobaczmy, jak to się zakończy. Zakończy się remisem jeden do jednego. Czas na debiut, ale taki prawdziwy. Koszyk oficjalnie wywalczył miejsce w Coppa Italia i zostaje pierwszym bramkarzem Parmy na to spotkanie. Miejmy nadzieję, że zaufanie, którym trener obdarzył Polaka, Koszyk wykorzysta to. Sorensen ma troszeczkę miejsca, jednak Postanawia podać piłkę, świetne rozegranie i mamy jeden do zera dla Parmy. Cóż to była za akcja, naprawdę świetne trójkowe rozegranie i Frigan kończy tę akcję. No sami przyznajcie, w G K S-ie Katowice prawdopodobnie byśmy tego nie zobaczyli. Co za jakość, co za strzał, co za akcja. Jeszcze raz tutaj z perspektywy za bramkarza, no naprawdę było mu ciężko zareagować i nie dziwię się, że Parma wygrywa jeden do zera. Naprawdę czuję, że to będzie wielki sezon dla Parmy, wielki sezon dla Koszyka. Dlatego koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jeśli chcecie, aby ta seria pojawiała się częściej, a teraz mogliśmy mieć Mogliśmy być świadkami wyrównania, jednak świetna tutaj obrona obrońcy Parmy. Sorensen, bardzo dużo miejsca. Parma na razie gra jak z nut, naprawdę. To jest świetny początek meczu. Frigan po raz drugi pokonuje bramkarza Hellasu Verona i to jest fantastyczna sytuacja w oficjalnym debiucie Koszyka. Frigan z lewej nogi. Co to jest za napastnik, proszę Państwa? Nie znałem go, ale jeśli będzie grał tak jak w tym meczu, no długo miejsca w Parmie nie zagrzeje. Świetne uderzenie w lewy dolny róg i bramkarz był bez szans. Koszyk nie mógł wymarzyć sobie lepszego początku, jeśli do tego doda kilka dobrych interwencji, będziemy mogli mówić o naprawdę dobrym debiucie, ale nie ma co zapeszać. Na razie dwadzieścia minut za nami, mecz jeszcze jest długi, a piłka nożna nieraz pokazała, że nie takie comebacki już widziała, a teraz dobrze, że tutaj Valenti przerwał podanie, przeczytał zamiar napastnika Hellasu Verona i Frigan po raz kolejny, no nasza gwiazda tej drużyny przy piłce, rozgrywa tutaj piłkę, podaje do Kołdy. Kołda, świetne podanie, jednak Hellas Verona tym razem przecina te podanie i wychodzi z kontrą. Koszyk wysoko ustawiony, musi się troszeczkę szybciej cofnąć, żeby nie zaskoczyli go z daleka. Tutaj mamy bardzo dużo miejsca. Hellas teraz przed swoją szansą. Czy to zakończy się uderzeniem? Zobaczmy! Tu mamy... Nie, nie ma bramki. Sędzia gwiznął spalonego. Rzucałem się koszykiem, ale coś zablokowało go. No jak widać, zablokowała go gra, ponieważ był spalony. Parma po raz kolejny w natarciu. To jest uderzenie i świetna interwencja. Czy będzie dobitka? Niestety nie. Parma miała swój moment i teraz swój moment ma Koszyk, który reaguje no naprawdę fantastycznie. To interwencja uchroniła Parmę przed tym, aby straciła bramkę i Hellas złapał kontakt. A teraz przetestujemy długie zagranie Koszyka, które jest niestety niecelne. Na szczęście Parma dalej przy piłce. Koszyk zaskoczył tą interwencją wszystkich.
No miał słaby moment pod koniec w G K S-ie Katowice, ale wszystko wygląda na to, że to już jest za nim. Musiał popracować z psychologiem i naprawdę ciężko trenować, ale teraz jest dużo, dużo lepszym bramkarzem, co zresztą widać na załączonych obrazkach. Ale Hellas się nie poddaje, również ma swoje tutaj pięć minut. To będzie uderzenie i Koszyk niestety teraz skapitulował. Świetny strzał w lewy górny róg. Myślę, że żaden bramkarz na świecie nie obroniłby takiej piłki. No co to była za bomba? Zobaczmy. Świetne przyjęcie zawodnika z numerem siedem. I to było przyłożenie, egzekucja, Koszyk niestety bez szans. Koszyk gra w Parmie naprawdę bardzo wysoko. To coś całkowicie innego niż było w G K S-ie Katowice, gdzie był bardziej zamknięty. Teraz stara się żyć tutaj troszeczkę bardziej na boisku. Miejmy nadzieję, że to przyniesie efekty. A tymczasem Frigan przy piłce stara się okiwać tutaj obrońcę Żużu do Frigana. Frigan po raz kolejny kombinatorska akcja. No wiemy, co potrafią te chłopaki. Grają naprawdę pięknie w piłkę i Frigan teraz myli się naprawdę bardzo, bardzo niewiele. To było bardzo dobre uderzenie, jednak no nie dokręcił tej piłki, a mogło być już po meczu. Mam nadzieję, że ten chłopiec od podawania piłek nie dostał w czapkę. A tutaj mamy informację o debiucie ligowym Parmy w tym sezonie, który odbędzie się na Sassuolo. Miejmy nadzieję, że z Koszykiem w bramce w podstawowym składzie. Sorensen do Paliko! Pirelli nie broni! Tutaj zagranie do Koszyka. Koszyk spróbuje uruchomić tutaj napastnika długim podaniem. To jest świetne podanie pod samą linię i dzięki temu Parma zbliżyła się troszeczkę do bramki Hellasu. Frigan teraz świetne podanie i to powinno być trzy do jednego. Kołda niestety się myli. Dlaczego on się pomylił? dziewięćdziesiąta minuta, czas doliczony. Parma postara się być jak najdłużej przy piłce. Nie musi już nic zrobić, wystarczy się troszeczkę przy niej utrzymać i zakończyć te spotkanie. Jednak strata, zobaczymy, czy sędzia pozwoli, nie pozwoli i Parma w kolejnej rundzie Pucharu Włoch. Uratował tutaj Koszyk kilka razy drużynę przed stratą bramki, jednak ocena jest bezlitosna, pięć kropka trzy. Pierwszy mecz sezonu Serie A. Parma na swoim stadionie będzie podejmowała drużynę Sassuolo. Parma teraz naprawdę bardzo groźną sytuacją. Co zrobi Koszyk? Świetnie łapie piłkę. Naprawdę znakomite rozpoczęcie meczu przez Polaka. Teraz próbuje uruchomić napastnika długim podaniem. Ten wygrywa główkę, przyjmuje sobie piłkę i Frigan rozpoczyna atak Parmy. Frigan jeszcze raz przy piłce. No Koszyk tutaj naprawdę świetna interwencja. Sassuolo świetnie dysponowane i po raz kolejny Koszyk!
Niestety jeden do zera dla Sassuolo. Zmylił go tutaj Lauriente z numerem czterdziestym piątym, ale tak nie może grać defensywa Parmy. Za dużo miał tutaj miejsca napastnik w zielonej koszulce. Cieszą się tutaj w barach w Sassuolo kibice drużyny gości, a my niestety oczywiście nie zobaczymy powtórki. Jeśli macie jakieś rady dla Koszyka, jak lepiej mógłby bronić sam na sam, jak lepiej zareagować, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu, bo dzięki Wam Koszyk stanie się lepszym bramkarzem. Pinamonti, świetne podanie, Koszyk zostaje w bramce! Boloka, no może żałować, że się pomylił, bo to powinna być bramka, to powinno być dwa do zera, źle przyłożył nogę. Koszyk świetnie tutaj zareagował, jak widzimy, ale czy jeśli piłka szłaby w bramkę, zdążyłby do niej doskoczyć? Nie jestem pewny. Po trzydziestu minutach Sassuolo miażdży drużynę Parmy. Akcja za akcją i to jest kolejne tutaj uderzenie. Koszyk świetnie ratuje drużynę Parmy przed blamażem. To już jest druga stuprocentowa sytuacja, którą wybronił w tym meczu. Ale teraz Parma ma swoją szansę. Begić musi uderzyć. Dlaczego on nie uderzył? czterdziesta szósta minuta, ostatnia szansa na to, aby nie schodzić z przerwy. Przegrany! Jakim cudem? Jakim cudem ta piłka nie wylądowała w siatce? Koszyk również nie dowierza i chce jak najszybciej zejść do szatni i wyjaśnić sobie z kolegami kilka kwestii, a zdecydowanie ma co wyjaśniać. Sorensen, dlaczego on uderzał z tak daleka, gdy miał tyle miejsca? Świetna interwencja bramkarza, ale nie oszukujmy się, musiał to wybronić. Teraz Kołda przed świetną szansą i to jest obrona Turatiego. No naprawdę poświęcił się tutaj włoski bramkarz. Frigan, teraz uderzenie i mamy rzut rożny. To było zaskakujące, ale Turati jest dzisiaj naprawdę dobrze dysponowany. Trzeba to przyznać. Cieszą się tutaj obrońcy Sassuolo. Mają naprawdę z czego, ale ten mecz się jeszcze nie zakończył i Parma będzie walczyła do końca. Zobaczmy. Czasu na wyrównanie coraz mniej, a ten punkt, który może zdobyć Parma, naprawdę może się przydać na koniec sezonu. Wszyscy już o tym wiemy. Przekonała się o tym Parma, a także G K S Katowice. Koszyk teraz niepotrzebnie tutaj zagrywał krótko piłkę. Na szczęście opłaciło się to ryzyko Polaka i teraz Juju wychodzi z kontrą. Frigan, ten magik z poprzedniego spotkania, zagrywa piłkę do prawej strony. Czy dobiegnie prawy skrzydłowy Parmy? Niestety. Niestety nie zdążył. Dwie minuty do końca spotkania. Naprawdę emocje sięgają zenitu. Parma walczy co sił na to, aby zdobyć chociaż ten jeden punkt.
Ale takimi strzałami nie pokona tutaj bramkarza Sassuolo, który dzisiaj wyrasta na zawodnika meczu. Koszyk również zagrał dobrze, ale czy to wystarczy? Na razie nie wystarcza i niestety, niestety, Koszyk w debiucie Serie A schodzi z tego spotkania przegrany zero do jednego. Mimo tego, że zagrał dobre spotkanie, ocena pięć kropka siedem, ale to był dobry debiut. A jeśli Wy oglądaliście ten film do końca i chcecie więcej takich dłuższych odcinków, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Oglądałem do końca. Każdemu przypnę serduszko i będę wiedział, że oglądacie do końca i warto nagrywać takie dłuższe odcinki. Siemano!